Jeśli chodzi o sytuację w szkółkach po sezonie jesiennym 2024, to przedstawia się nie najgorzej. Po paru latach kryzysu, kiedy jabłka były tanie, kiedy sadownicy nie mieli ochoty inwestować, a również zamknął się rynek wschodni, w całej Europie była nadwyżka produkcji drzewek i w związku z tym były dla nas szkółkarzy ceny niekoniecznie satysfakcjonujące, a także trudności po prostu ze zbytem, przynajmniej wielu odmian. Natomiast od kilku lat sytuacja się zmienia, dlatego że szkółkarze zmniejszyli produkcję i to nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Kilka znanych szkółek europejskich zakończyło działalność. W Polsce praktycznie większość szkółkarzy również ograniczyło produkcję, bądź niektórzy nawet zrezygnowali całkowicie. I w ten sposób odwrócił się trend jak gdyby, że większy popyt na drzewka, a mniejsza podaż. Popyt na drzewka jest również z zewnątrz, bo oczywiście nie jesteśmy tylko zależni od handlu wewnętrznego, handlu w Polsce drzewkami, ale pojawiły się nowe rynki zbytu, bo oczywiście Rosja jest praktycznie zamknięta. Ukraina praktycznie również nie inwestuje w tym momencie, choć coś co nieco tam idzie eksportu. Eksport na Białoruś jest w dalszym ciągu możliwy i jest to tak jakiś tam kierunek dla nas. Natomiast pojawili się odbiorcy na przykład z północnej Afryki, z Maroka czy z Algierii, gdzie również sadzą sady jabłoniowe, a także przyjechali Hindusi z Indii, którzy są bardzo zainteresowani, szczególnie różnymi mutacjami, ciemnymi mutacjami gali. I oni kupują na rynku europejskim, kupują we Włoszech, kupują w Holandii czy Belgii, ale również gotowi są praktycznie każdą ilość kupić u nas. No na pewno numerem jeden jest gala, z tym, że powiedzmy przez parę lat była tendencja raczej w kierunku gali paskowanej, natomiast w tym roku właśnie ze względu na najazd Hindusów bardzo poszukiwana jest gala typu Sznikoret, czy gala o pełnym wybarwieniu, bo mówię, oni są gotowi kupować każdą ilość tego rodzaju drzewek, tych odmian. Bardzo popularny jest znowu Red Jona Prince. To może się to wiąże również z mniejszą produkcją w szkółkach, ale mnóstwo osób pyta o Red Jona Prince'a. Bardzo dużo osób pyta o szampiona, chociaż myślę, że jest to spowodowane tym, że go nie ma w szkółkach praktycznie, bo nie sądzę, żeby to była jakaś tendencja, że są duże nasadzenia szampiona, ale niemniej jednak to jest odmiana, która najlepiej wytrzymała przymrozki wiosenne, bo jednak szampion najlepiej owocował po przymrozkach.
A z drugiej strony wiele osób po prostu uzupełnia wypady w sadach i przy mniejszej produkcji w szkółkach szampion jest w ogóle wyczyszczony, nie ma możliwości kupienia w szkółce drzewek tej odmiany. Cieszy się powodzeniem dalej Daret od wielu lat i dalej jest kupowany chętnie.
Pinowy.
Pinowe też na pewno, jako ta najpóźniejsza odmiana w naszych sadach jest bardzo chętnie, bardzo poszukiwana, szczególnie różne te czerwone mutacje pinowy. Red Legal jest bardzo poszukiwany, bo już drugi rok jest to no, każda ilość jest do sprzedania drzewek, że tak powiem. Cóż jeszcze? No i Golden również jest, jeżeli chodzi o wielkość nasadzeń, ilość nasadzeń, to myślę, że to jest pierwsze, drugie, trzecie miejsce po gali.
Dobrze. Drzewko to dwa komponenty. Powiedzieliśmy sobie o odmianach. Przechodząc sobie tutaj po targach TSW, coraz częściej widzę w ofertach podkładkę Geneva, tak, która się pojawia.
Tak, no jest to tendencja no, chyba nie tylko w Polsce, ale europejska. Geneva 11 szczególnie stała się popularna. U nas w sadach jeszcze jest jej bardzo mało. Kiedyś były doświadczenia Instytutu w Skierniewicach, które nie wskazywały na jakieś szczególne zalety tej podkładki, ale w sadach europejskich jest jej coraz więcej rzeczywiście. Drzewka są droższe, no bo licencja jest na Genewę jest osobna, także też trzeba jeszcze zapłacić za licencję za podkładkę. A ona charakteryzuje się nieco silniejszym wzrostem niż dziewiątka, szczególnie niż dziewiątka T337. Jest to w granicach 15-20% silniejszy wzrost. Jest odporna na zarazę ogniową, odporna na fytoftorę, odporna na chorobę replantacyjną. Także szczególnie w tych rejonach, gdzie się sadzi się sad po sadzie, myślę, i dla słabiej rosnących odmian jest to bardzo dobry wybór.
I dlatego się pojawiła generalnie w tej ofercie, bo idzie sad po sadzie, prawda?
Tak.
To jest, bo tak by dalej królowała dziewiątka, prawda?
Prawdopodobnie tak. No mówię, to jest też raz, że jest odporna na tą chorobę replantacyjną, a dwa, że troszkę silniej rośnie, więc wiadomo, że każdy sad po sadzie nie będzie już rósł tak jak na jakiejkolwiek podkładce, jakby posadzony był na nowym terenie.